Widzieliście pewnie wkurzonych ludzi, ale oni nie są w ogóle wkurzeni w porównaniu do niego. Witajcie w prezentacji bohatera League of Legends. Na celowniku Andrzej, wkurzony żołnierz. Okej, przejdźmy do jego pasywki. Andrzej się cały czas wkurza i ma też poziom wkurzenia. Jeśli ma powyżej pięćdziesiąt procent wkurzenia, żołnierze szybciej naprawiają czołg, czyli jest mniejszy cooldown erki. Ale jeśli jest sto procent, Andrzej traci H P. Teraz Q. Andrzej wali trzy razy kamieniem o wroga, po czym nim rzuca.
Czemu się kurwa rwiecie, to nie wasze? I żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was i dowodzi.
Skill ten nazywa się Myj kamienie. Jego W to Andrzeju, nie denerwuj się. Polega ona na tym, że przywołuje chorążego, który uspokaja Andrzeja, przez co traci dwadzieścia procent wkurzenia.
Zobacz, co narobiłeś. Wóz konserwacji kurwa, zobacz, co narobiłeś. Po chuja się rwiesz kurwa nie twoje.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy. Wymie...
Na pewno już nie wyklepiesz kurwa nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie.
Jego E pokazuje wrogiemu bohaterowi kierunek, a następnie wszyscy bohaterowie w pobliżu idą w tamtą stronę.
Jak ci wywalił? To trzeba było kurwa wziąć.
Nareszcie R. Andrzej wchodzi do czołgu i nim jeździ. Jeśli wjedzie w wrogiego bohatera, wróg traci H P, a w czołgu rozwala się błotnik. Jedź czołgiem, wkurzaj się, wal kamieniami wrogów i pokazuj wrogom, gdzie raki zimują. Tak prezentuje się Andrzej wkurzony żołnierz.
LOL!